Dalej dupy nie urywa. No ale co tam, siema o poranku. Ryje, luje. Pan do meneli, kierowców marzycieli. Dobra, kiedyś wam obiecałem, że będzie o seksie i narkotykach, ale to nie dzisiaj, bo pomysłodawczyni dalej nie wyraża zgody. Ale tu nic nie widać, bam, rozjaśni się. No dobra, troszkę lepiej. Z pół do piątej Anglia budzi się do życia. Chyba. No właśnie, miało być też o serwisach, ale to jaki serwis jest, każdy widzi. Żeby dojść do kibla, trzeba iść koło McDonalda. Ja wam mówię, to jest znak. Ale dzisiaj znowu o prawie jazdy. Prawo jazdy. Szykują się małe zmiany. Wszyscy, którzy mają prawko na ciężarówki, kurde, stracą je, nie będzie jeżdżenia. W ogóle ciężarówki chcą zakazać w Anglii. Nic nie będzie. Będą zwijać autostrady, bo zamykają Anglię. Ha, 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 wy uwierzyliście. Takie heheszki. <coughs> Uff. Zmiany będą dotyczyć samych dokumentów. W Anglii prawo jazdy składa się z dwóch części. Jest plastikowe, photo ID, do tego jest papierowy counterpart. I od 8 czerwca papierowy counterpart będzie nieważny. Nie będzie miał żadnej mocy prawnej. Nie będzie miał żadnego prawnego statusu. Będziecie go mogli wywalić za okno. Będziecie go mogli wywalić do kubła. Będziecie mogli go spalić. Albo wywalić do kubła i spalić. Potem zalać betonem, zalać asfaltem, wyrównać i zrobić parking. Dobra, jedziemy 90. Pocisk, żeby nie było, że uprawiamy tailgating. Otóż ta druga część, counterpart. Tam są zaznaczone niektóre z waszych kategorii tymczasowych
After 1 mile, keep right.
i wszelkie przewinienia, punkty i tak dalej. Jak na przykład jeśli zapierdaczaliście, zatrzymała was policja i poszliście do sądu, to tam wam wbijają przewinienie, kod przewinienia, ile punktów i do kiedy jest ważny.
Na przykład, no nie wiem, zabiorą prawko na jakąś tam kategorię, na jaki okres jest zabrane. Teraz tego nie będzie. Będziecie musieli już tego nosić. Będziecie mogli wywalić, nie wiem, wysłać do Afryki dla biednych ludzi, głodnych. Ale to dopiero od 8 czerwca. A co wchodzi na miejsce tego? Jednak takie informacje mogą się przydać na temat waszych kategorii, punktów i tak dalej. Mogą się przydać w kilku sytuacjach. Na przykład jeśli wy pożyczacie samochód w wypożyczalni. No bo skąd można samochód wypożyczyć? Ze sklepu z pieczywem może. Bo jak wcześniej chciało się w Anglii wynająć auto w jakiejś większej wypożyczalni, bo ponoć nie wszystkie tego wymagały. Trzeba było im przedstawić właśnie tą papierową część prawa jazdy, żeby sprawdzili, czy nie macie punktów. No, to po prostu wypożyczalnia chciała się upewnić, że nie jesteście debilem za kierownicą. Albo wychodziło, że macie więcej szczęścia jak rozumu. Brzmi znajomo, co nie? No, w przypadku tak właśnie kierowców osobówek czy coś takiego, to nie będzie robiło jakiejś tam większej różnicy. Teraz jak to wygląda w przypadku kierowców zawodowych? Ci, którzy jeżdżą, to wiedzą, że jak się idzie do pracy, to sprawdzają wasze prawko, czy macie punkty, czy nie macie. Ci, którzy będą szli, to się dowiedzą. I możliwości jest kilka. Ja w jednej agencji miałem taką sytuację, że nie dość, że zaniosłem swoje prawko papierowe, nie było punktów, to jeszcze wykonywali telefon do DVLA. Więc jak wygląda taki telefon? Osoba, pracownik agencji dzwoni, mówi, że chciałby sprawdzić dane kierowcy. Ach, dobra, wyostrzył się. I on podaje wasz numer kierowcy, który jest tam na dokumencie. I chciałby sprawdzić, czy nie macie punktów, przewinień i tak dalej. I wtedy słuchawka trafia też do was, bo wy musicie wyrazić zgodę na wydanie tych informacji. Nie jest to jakiś wielki dramat. Ta metoda pozostanie dalej, ale będzie też druga metoda.
Jak spojrzycie na dół, albo gdzieś tam na Facebooku będzie link ze wszystkimi informacjami. Trzeba będzie odwiedzić stronę internetową gov.uk. Tam w odpowiedniej zakładce właśnie tam, jeśli chodzi o prawo jazdy, będzie odnośnik, gdzie wchodzicie na stronę. Teraz jako kierowca na początku musicie podać trzy informacje. A i się wymskło. Kolega. Very good driver just for you. Numer kierowcy. Pierwsze 5 liter waszego nazwiska, potem trochę poprzestawiana data urodzenia i 5 chyba jakichś losowych znaków. W drugą rubrykę wpisujecie swój insurance number. A w trzecią rubrykę wpisujecie kod pocztowy, taki sam jaki jest na waszym prawie jazdy. I tak wyświetlą wam się wszystkie dane dotyczące waszego prawa jazdy. Od kiedy macie, jakie kategorie, w ogóle jakie kategorie macie. Czy są to one jakieś warunkowe ze względu, no nie wiem, na stan zdrowia, tak jak ja na przykład z racji tego, że noszę binokle, mam wpisane 01. Taki tam kodzik. Także będziecie mieli tą informację. I tutaj ciekawostka, będziecie mieć informację, jakie macie kategorie tymczasowe. Takich ogólnie dostępnych kategorii ja mam wszystkie, ale właśnie wczoraj się dowiedziałem, że mam jeszcze dwie kategorie tymczasowe. Jak popatrzycie na swoje prawo jazdy, tam na dole gdzieś może być kategoria FKP, czy jak coś takiego, znaczy są dwie czy tam trzy różne. Na przykład też wczoraj dowiedziałem się, że mogę ciągnikiem rolniczym jeździć. Tak. Nie żebym się garnął do tego, ale no, w razie okazało się, że mogę tym ciągnikiem i do tego mam kategorie tymczasowe na walce drogowe i czołgi. No bo ogólnie pojazdy na gąsienicach. A jak już o walcach drogowych mowa, to mega słaby dowcip. Jest dowcip tak słaby, że wstyd go opowiadać. Zderzyły się dwa walce drogowe pod Lublinem. Przyjeżdża policja. Pytają się kierowcy z jednego. Panie, jak to się stało? Taki zestresowany mówi, panie władzo, to był moment.
No, ale wracając do kierowców zawodowych. Idziecie do pracy i pracodawca chce zobaczyć, czy właśnie macie jakieś punkty przewinienia i tak dalej. Do 8 czerwca będziecie pokazywać papierowe prawko. Potem będziecie musieli tylko wygenerować kod dla pracodawcy. Zabijemy worek? Pff, worek zabity. I pracodawca będzie mógł wejść na stronę gov.uk, wpisać wasz numer kierowcy i kod, który wy mu podacie. Przypuszczam, że tam te informacje będą trochę bardziej ograniczone niż to, co wy będziecie widzieć na swoim koncie. A to jest tylko właśnie po to, żeby sprawdzić, czy macie punkty, czy macie przewinienia, czy prawko jest dalej ważne. Będzie to można zrobić właściwie w dowolnej chwili, bo z tym telefonem do DVLA to jest tak, że to jest tam w jakich godzinach i w weekendy to też tam nie bardzo działa. Ja kiedyś raz w agencji, raz czy dwa razy w agencji właśnie miałem taki telefon był wykonywany i raz jak wypożyczałem auto. Wtedy jakoś chyba po egzaminie miałem odesłane prawko. Także w niedzielę takiego telefonu nie wykonacie. W sobotę to też chyba jest jakoś tam, nie wiem, może do 13, 14. O, tak sobie robi dyskotekę. Już ponoć nie wszystkie wypożyczalnie wymagają tego telefonu. Wiadomo, te większe to na pewno będą wymagać. I właśnie często gęsto w firmach jest, że co jakiś czas firma może sobie zażyczyć od was jak na razie tą papierową część, żeby sprawdzić, czy gdzieś tam cichaczem jakichś punktów wam nie przybyło. No rozjaśnij się do diabła. Teraz włączę znowu jakiś death metal. I z górki na pazurki. Ładnie trzyma 90. Wiecie, taki jest urok właśnie Mietkiem. Mietkiem to można jeździć. O! Panie Marek Kleine Samstag. Bo ostatnio w którymś tym ze swoich filmów był, znaczy z twoich filmów, rozkminiałeś nad tym wiaduktem.
Jeśli na wiadukcie nie ma oznaczenia, to prześwit jest minimum 5 metrów. A jak jest oznaczenie, no to wtedy zaczyna się kombinowanie. W ogóle ten swój wskaźnik mógłbym przestawić, bo pokazuje 14,11, a mam 13,9. <coughs> O, i tu właśnie wychodzi, kurwa, indywidualność Angoli. Wszystkie cale, stopy, jardy, mile. System tak zwany imperialny. Nawet tego nie mogli zrobić normalnie. Ktoś wie, ile to cal? Ktoś? Janek? Janusz? Owocowy Janusz? No dobra. Cal to jest 2,54 mm, tego, centymetra. Nie, milimetra, nie. Centymetr. O. Mamy cal. I mamy też stopy. Tak samo jak cal nie mógł być 2,5 cm, tylko 2,54, tak samo stopa to nie może być 10 cali, zróbmy 12. Tak, żeby było łatwiej. Zdroworozsądkowo. Nie wiem, o czym tu myślał wynalazca tego czegoś. Na dobrą sprawę to oni nawet sami nie potrafią się określić, bo na przykład galony. Jest galon amerykański, jest galon brytyjski. Jeden to jest tam poniżej 5 litrów, drugi to jest powyżej 5 litrów. Czarna magia. Ach, dzisiaj wyrobiliśmy. Przed piątą będziemy na bazie. Żeby to wcześniej jak 15 po piątej nie było. I dobra wiadomość dla tych, co jeżdżą M1 w okolicach Northampton. Między 16 a 18 zjazdem zdejmują te bariery na robotach drogowych, wykładają nowy asfalt i przypuszczam, że niedługo będą otwierać. Dla tych, co jeżdżą dalej na północ, w okolicach Leicester od 28 maja będą roboty drogowe na 3 miesiące. Że nie ma tego pięknego, co by na gorsze nie wyszło.
Ile tam się już tego nagrało? Profilaktycznie gdzieś tam może jeszcze wrzucę jakąś taką rozpiskę, ile tam tych stóp i ile cali, to ile tam będzie w metrach. Bo nie można normalnie. Bo to nawet łatwiej napisać, że 4,2 metra. A nie, że to jest tam 13 stóp i ileś cali. No dla przykładu, pi razy oko. No. Pojechało zło na rejestracji. Dobra, koniec biadolenia. Zrobimy jeszcze jedną rundkę na drugi magazyn. Także siła i pamiętajcie, jutro piątek. Tak? Chyba. A, czyżby coś się jebło na M1 na południe? Niebiesko wszystko zaczyna mrygać. Bam, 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 bam. Poszedł. Dobra, siła, bo ja zaraz robię wypad z autostrady. Yo.